Okej, no to sobie wstajemy. A, patrzcie, łóżko. Idealnie szósta, więc trzeba się ogarnąć. E, tutaj sobie teraz twarz jeszcze przymyję. Oczywiście tak mgiełka, kremik, tutaj spray. Jeszcze sobie tak y, oczy pomaluję. A zaraz też zęby jeszcze trzeba będzie umyć, wszystko z powrotem. Teraz jeszcze zęby umyję. Zobaczcie co moich zwierzaczków, hej piesek. Jeszcze tutaj karma dla nich. No dobra, a teraz sobie pójdę zjeść śniadanie. Śniadanie. O, już fajnie słońce wstało. Ja to tak, chyba ubiorę sobie po prostu ten mój t-shirt. Tutaj piżamka. E, kanapka oczywiście z nutellą. Szklanka mleka. Teraz do zlewu wstęp to umyć. Teraz tutaj plecaczek. Na razie go dam tu i sobie zrobię taki krótki trening. Dobra, no to możemy się zbierać do szkoły. O, idealnie zdążyłam. Cześć wszystkim. Cześć Moni, cześć Aneta. A, śniadaniówkę jeszcze ktoś tutaj położył. Cześć dziewczyny, jak tam? A wiesz, super, akurat e, zdążyłam idealnie. No ja też. No dobra, zaraz przyjdzie powinna pani. Ej, myślicie, że dzisiaj będą te oceny z testów? No myślę, że tak. Tylko jeszcze musi przyjść nauczycielka. O, ups, mam teraz lekcję. Troszeczkę się spóźnię, ale cóż. No dobra, dzieciaki, dzisiaj sobie zrobimy powtórzenie z testu. Tutaj wam już wpiszę parę rzeczy do nowego zeszytu, żebyście sobie przepisały, tam przepiszcie sobie. E, No dobra, mm, teraz rozdajemy testy. Najpierw oczywiście od najgorszych wyników. Tutaj mam, e, e, tutaj mamy osobę, która nie zaliczyła, e, Tomek, niestety nie zdałeś tego testu. Ale jak to? Przecież ja zrobiłam tyle świetnych obliczeń. No bardzo mi przykro, Tomek, i w ogóle zdaj mi to śmieszne coś z głowy, bo mnie to nie, nie śmieszy. A, to też zresztą. Tutaj proszę. Później dostaniesz po lekcjach może. Dobra, potem mamy tutaj e, tą ocenkę tutaj. Masz, Magda. O, całkiem nieźle. Dwie czwórki tutaj dla naszej pięknej, e, tutaj i tutaj. Dla naszej prymuski niestety piątka i tutaj dla e, drugiej dziewczynki. Proszę pani, jak ja mogłam dostać tylko piątkę? To jest niedopuszczalne, ja zawsze mam najlepsze oceny. Proszę cię, Kinga, nie wymyślaj, może u innych, ale ja oceniam sprawiedliwie. Także wracaj do ławki, jeżeli nie chcesz zrobić uwagi. Nie ma opcji. To jest krzywdzące. Ja panią zaskarżę, idę do dyrektorki.
No dobrze, ona może sobie iść do dyrektorki, a my zrobimy lekcję. No dobrze, czy ma ktoś jakieś pytania? E, ja mam. Po co my się tego uczymy? Otóż Tomku, po to, żeby w przyszłości mieć dobre wykształcenie. No dobrze, przepiszę sobie do zeszytu. Ja wam tutaj jeszcze odpalę slajda. To też sobie przepiszcie. Ja sobie tutaj sobie poklikam na kompie. A wy sobie przeczytajcie rozdział z podręcznika. O, uf, nareszcie przerwa. Możemy stąd iść. Dobrze mi poszło chyba, nie? No jasne, że dobrze, dostaję szóstkę. Ja tam jestem niezadowolony. Uważam, że to zrobiłam lepiej. Ja tam jestem zadowolony, rodzice będą zadowoleni. A ja nie dostałam piątkę! Piątkę! Chinka, nie wymyślaj! Ugh. Proszę pani, dostałam tylko piątkę. To jest niemożliwe. A, ups. <laughs> No to to już możemy się tego pozbyć. Pora na ucztę. Wow! Przecież pani dyrektorka ma takie rzeczy. Poczekam tutaj na nią i zobaczymy, kto teraz będzie karty rozdawał. Dobra, chodź już. Do domu idziemy. A jeśli chcecie więcej, to zachęcam do zostawienia subskrypcji i więcej w następnym odcinku.